Jak w kilku zdaniach powiedzieć o swojej ofercie, by klient był jej jeszcze bardziej ciekawy? Jak przedstawić samego siebie w taki sposób, by klient chciał wiedzieć o mnie więcej? O tym dzisiejszy vlog. Chcę Wam powiedzieć dzisiaj o koncepcji elevator pitch. Zwykle to robię, jak uczę ludzi sprzedaży telefonicznej, czyli jak wydzwonić sobie spotkanie, a na spotkaniu sprzedać, czyli dwuetapowość w sprzedaży B2B istnieje. Natomiast elevator pitch to jest taka po prostu zasada, która w każdej sytuacji może nam się przydać, kiedy poznajemy kogoś nowego, a kiedy chcemy, żeby on zauważył naszą wartość. Bo jeżeli my mówimy o sobie, kim jesteśmy, co robimy, to wbrew pozorom klient nie zawsze widzi wartość w tym, co robimy, czyli tak grzecznościowo to traktuje. Wysłucha, ale się nie zainteresuje. Jeśli chcesz szybko sprawić, by klient poczuł, że chce więcej wiedzieć, jeżeli chciałbyś, by klient zainteresował się głębiej Twoją ofertą, to trzeba zastosować zasadę elevator pitch. To jest taka zasada ze Stanów Zjednoczonych. Kiedyś handlowcy szukali sobie klienta, zaczepiając klientów na ulicy normalnie, czy na bankietach, czy chodząc po biurach i pukali do drzwi, bo nie było wtedy telefonów, nie było internetu, nie było jak inaczej zdobyć klienta, tylko że klient wtedy odsyłał handlowca i mówił: nie, halt, nie chcę z tobą rozmawiać. Więc handlowcy wymyślili, że wsiądą z klientem do windy, czyli szli za klientem, wsiadali za nim do windy, no i jak się zamykały drzwi, to handlowiec się obracał i zaczynał napitalać do klienta blablabla, w taki sposób, by klient na zakończenie jazdy powiedział: kurczę, nie chciałem pana słuchać, ale tak ciekawie pan mówił, proszę bardzo, wizytówka do mnie, umów się pan ze mną na kolejne spotkanie. No to jest istota elevator pitch. Pięknie brzmi i czasami da się to zastosować. <clears throat> I teraz bardzo krótko. Istotą elevator pitch jest powiedzieć szybko nie o sobie, tylko o transformacji, która zajdzie u klienta, kiedy klient cię wpuści do siebie. Co się u niego może zmienić? Innymi słowy, jakiej wartości ty dostarczasz? Wystarczy takie zdanie, w którym zawrzesz to, jakie wartości dostarczasz dla klientów, swoich klientów. Czyli nie mówimy do końca o tym kliencie, co na przykładzie swoich klientów on się domyśli, znaczy twoich klientów na przykładzie, on się domyśli, że u niego to samo zaistnieje. Tak, żeby Wam najprostsze dać taki przykład, że jeżeli dzwoni na przykład firma, <clears throat> która robi strony internetowe, albo pisze firma, która, dzisiaj dostałem nawet mailing, robimy piękne strony internetowe. Jeżeli jestem na tym etapie, no to okej, to może jeszcze się zainteresuję, ale normalnie firmy mają strony internetowe i to, że ty zadzwonisz, że masz piękną stronę, to niczego nie zmienia.
Jeżeli by ktoś do mnie zadzwonił i powiedział, my się specjalizujemy w przebudowie strony internetowej w taki sposób, by generowała ona około 30% więcej zapytań miesięcznie niż do tej pory, no to by było ciekawe. To znaczy przynajmniej chciałbym to sprawdzić, bo jeżeli coś trafia w moje interesy, bo ja potrzebuję klientów ze strony internetowej, no to ja muszę to chociaż sprawdzić, żeby sprawdzić, czy to jest, żeby określić, czy to jest realne, czy to nie jest realne. <clears throat> Kasia, żona moja, ćwiczy dziewczyna pilates, ma łóżko. No to właśnie mówię na przykładzie takiego pilatesu. No można mówić, co ty robisz w życiu? No ja to po prostu pilates ćwiczę, kobitki przychodzą, ćwiczą. No nie, co ty robisz w życiu? W ciągu 20 sesji doprowadzam do tego, że kobieta ma nowe ciało i czuje się ze sobą dużo pewniej. Na przykład coś takiego. No jeszcze nie mam tego dopracowanego tak w 100%, no ale widzicie, o co chodzi. Jest sobie jakaś kobieta, mówi, co ty robisz w życiu? Ja w ciągu 20 godzin doprowadzam do tego, że kobieta ma nowe ciało i ma dużo większą pewność siebie. A nuż, bo ja nie wiem, jak tam jest potrzeba, to właśnie ta potrzeba się zetknęła z czymś, co ją poruszyło. Nie? Jeżeli tam nie ma potrzeby, to nie ma potrzeby, no trudno. Natomiast jeżeli ja będę mówił, prowadzę pilates i tak dalej, jest dużo dłuższa droga do zrozumienia, że jest mi to do czegokolwiek potrzebne. No i jeszcze jeden przykład. Nie wiem, szkolenie jak się sprzedaje, no to tak samo powinno być. Że nie to, że prowadzę szkolenia sprzedażowe, robię to w sposób i warsztatowy, i jednocześnie stand-upowy, czyli jest i to, i to, i coś tam za długo. Co ty robisz w życiu? Ja daję moc i siłę handlowcom w taki sposób, że po moich szkoleniach 30% wyniku więcej realizują. Nie? Coś takiego by trzeba było zrobić. Więc słuchajcie, elevator pitch jest super zasadą do tego, żeby się przedstawiać, do tego, żeby zrobić wrażenie, żeby szybko powiedzieć. To może być tylko jedna szansa czasami. Wiesz, ktoś mówi, a co ty robisz w życiu? I ty masz tylko jedno zdanie, masz powiedzieć. I to jest twoje być albo nie być. Ja pracuję w firmie takiej, ja takiej i my się zajmujemy. Nie. Ja sprawiam, że ludzie czują chęć życia. Ja sprawiam, że ludzie jadą do przodu i realizują wyniki. No coś, kurczę, trzeba mocne zdanie, żeby pobudzić klienta i nad takimi mocnymi zdaniami da się popracować, da się je wymyślić. Koncentrujmy się na wartości, którą dostarczamy.